Dziewczyny, Enid, Wednesday, spójrzcie na mnie. Chcę, żebyście przygotowały mi pizzę. Jasne. Zrobi się. Enid, przestań. Daj mi wałek. Tak, dobra. Mam pomysł. Zrobię słodką pizzę. Ciasto będzie z gumy Hubba Bubba. Nie mam wałka, ale mam kilka sterowanych radiowo samochodzików. Rozwałkuję gumę z ich pomocą. Tak, a dźwig pomoże mi zrobić brzegi z gumy. Świetnie. Wednesday, spójrz, jaki ma spód. Okropne. Naprawdę, ale tak bardzo się starałam. Dobra, musimy dodać składniki, masz rację. Rozłóżmy trochę słodkiego marshmallow fluff. Myślę, że tyle wystarczy. A teraz ostrożnie rozsmarujemy. Następnie dodajemy pyszne żelki. Rozłożę je na całej pizzy. Świetnie. Dodam jeszcze słodką, kolorową posypkę. Moja pizza jest gotowa. Wednesday, zobacz.
No.
Nie podoba mi się. Pokażę ci, jak zrobić pyszną pizzę. Najpierw zabarwimy ciasto na czarno. Teraz musimy uformować z ciasta ciało pająka. Rączko, dasz sobie z tym radę. Proszę cię, pracuj trochę szybciej.
Cool. Okay.
Dziękuję. Przechodzimy do dekoracji. Tutaj położę kiełbaskę, tu zrobię oczy i zęby z czerwonych papryczek chili. Kroimy ser i owijamy w ciasto. To będą nogi mojego pająka. Muszę ją jeszcze tylko porządnie podpiec przy pomocy miotacza ognia. Idealnie. Moja pizza jest gotowa. Fuj, ochyda! Smacznego! Tak, co przygotowałyście? O matko, to ogromny pająk! Na pewno nie jest prawdziwy. Nie, super. To pizza pająk, bardzo oryginalnie. Pepperoni jest bardzo smaczna. I jego nogi też. Przepyszne. Podoba mi się.
Cool.
Tak. Wow, a to różowa pizza z żelkami. Nigdy wcześniej takiej nie jadłam. Wygląda świetnie. Taka słodka. O tak, zdecydowane zwycięstwo. Wednesday, ja wygrałam, ja wygrałam. Muszę się rozchmurzyć i potańczyć. O, Jane, narysowałaś już coś. Tak, zaraz pokażę. Zróbcie mi proszę pyszny koktajl. Tak jest.
Okay.
Nie ma problemu. Na początek potrzebuję mojego kociołka. W mojej księdze czarnej magii znajdę najbardziej odpowiedni przepis. Zobaczmy. Tak, to jest to. Dobrze, że mam wszystkie niezbędne składniki. Bierzemy owocową fantę i wlewamy ją do kociołka. Następnie będę potrzebować fioletowych gili goblinów. Fajnie się je rozciąga. Teraz włożymy żabę. Wspaniale. Mój eliksir, to znaczy koktajl, jest gotowy. Przelewamy do szklanki i bierzemy się za dekorację. Bita śmietana jest bombowa! Rączka do mnie. Odwróć uwagę, Enid, a ja wezmę jej bitą śmietanę. No już szybciej. Mniam, mniam, mniam! Uwielbiam bitą śmietanę! Oj, a co to takiego? A, łaskocze! Nie mogę wytrzymać, przestań! Moja bita śmietana. Wspaniale. Dokładnie tego brakowało w moim koktajlu. Polejemy z wierzchu jądrowym kwaśnym żelem. Spójrzcie tylko, jak to apetycznie wygląda. Jeszcze ozdobię żelkowymi oczami. Włożę rurkę i można podawać. Wow, to jest piękne! Też zaczynam robić swój koktajl. Będę potrzebować o tej pychotki. Spróbujmy pozbyć się kulki nożem. Tak, świetnie. Teraz spróbujmy, co jest w środku. Smaczne, pasuje. Nalewamy do szklanki. A następnie będę potrzebować lodu. W lodówce jest go mnóstwo. O tak, oto on. Potrzebuję niezwykłego lodu, a pokruszonego. Dlatego bierzemy młotek i rozbijamy. Ach, to dopiero zabawa. Gotowe. Teraz przelewamy wszystko do szklanki. Dodajemy trochę fanty. Dalej, otwieraj się. Nic nie pomaga. Może teraz się uda. Oj. Tak. Nie. A, cały napój się rozlał. Ale to nic strasznego. Za to smakuje naprawdę dobrze. Mam nadzieję, że coś tam zostało. Aha, przelewam do szklanki. Tyle mi wystarczy. Następnie dodajemy kwaśny niebieski napój z jeżynami. Patrzcie, jak ładnie. Trzeba jeszcze tylko udekorować. U mnie będzie to kwaśny żel i cukierki Nerds. Wyciskamy żel na szklankę, a z wierzchu posypujemy małymi owocowymi cukierkami.
Pięknie. Wkładamy słomkę i można podawać. No dalej, Jane, smacznego. Wow, wszystko wygląda apetycznie. Chcę spróbować tego. Bita śmietana. To jest przepyszne. I sam koktajl też jest super. Teraz ocenimy smak tęczowego koktajlu. Na pewno zrobiła go Enid. Jaki słodki. Smakuje mi. Ale kto zasługuje na wygraną? Postanowione Enid. O tak, wielkie dzięki. Mój koktajl był lepszy. Dziewczyny, tym razem chcę, żebyście przygotowały mi burgera. Okej. Enid, będziesz robić? Tak, będę. Zaczynamy. Te bułeczki wyglądają naprawdę niesmacznie. A pączek jest super. Zrobię słodkiego burgera. Kroimy pączka na dwie połówki. A do środka dam czekoladę. Zamiast sosu dodam kwaśny żel Juicy Drop. A, jaki kwaśny! Ale smaczny. Wyciskamy całkiem sporo. A następnie układamy pyszne pianki. Chcę też dodać żelkowe wstążki w kwaśnej posypce, a z wierzchu poleję syropem truskawkowym. To będzie bombastycznie pyszne. Przykrywam drugą połówką pączka i gotowe. Hurra, Wednesday, zobacz! To zbyt mdłe. Pokażę ci, jak zrobić dobrego burgera. Najpierw trzeba usmażyć kotleta. Zrobię to z pomocą silnego wstrząsu elektrycznego. Zakładamy gogle i włączamy prąd. O tak, tego właśnie potrzebowałam. Ach, ale pobudza. Mój kotlet jest gotowy. Kładziemy go do burgera. Wow, a fajnie! Nie dotykaj. Ale jesteś wredna, Wednesday. Taka z ciebie przyjaciółka. Kiedy biorę udział w wyzwaniu kulinarnym, nie mam przyjaciół. Bierzemy plasterek sera i wykrajamy w nim zęby. Wsadzamy do burgera. Przykrywamy drugą połówką i następnie potrzebuję żelkowych oczu. Dziękuję ci, Karl. Jesteś najlepszy. Kładziemy nasze żelkowe oczy na burgera. A dalej bierzemy czerwoną papryczkę. Idealna. Robimy z niej rogi. Gotowe. Można próbować. Wow, fajny! Jane, smacznego! Wow, jakie apetyczne burgery! Zacznę od diabelnego czerwonego burgera Wednesday. Ma fajne żelkowe oczy. Bardzo je lubię. A teraz spróbujmy samego burgera. Dobre! Cieszę się. A teraz spróbujmy burgera Enid. Jestem pewna, że będzie bardzo słodki i pyszny.
Uwielbiam tęczowe wstążki. Są smaczne i kwaśne. Brrr. Wiedziałam, że Jane się spodoba. Tak, zwycięzcą zostaje Wednesday. Wreszcie doceniono mój talent kulinarny. Wednesday, uśmiechasz się? Nieźle. Zdawało ci się. Enid, uspokój się i zobacz, co narysowała Jane. Tak, chcę, żebyście przygotowały pancake'i. To świetny wybór. To będzie strasznie smaczne. Tak, zacznę od... Ała! Zacznę pierwsza. Rączko, potrzebuję czarnego barwnika. Dziękuję. Wyciskamy barwnik do ciasta i porządnie mieszamy. Następnie będę potrzebować strzykawki. Napełnię ją czarnym ciastem. Wyciskamy ciasto na patelnię. Chcę zrobić pancake'a w kształcie pajęczyny. Będzie wyjątkowo piękny. I narysuję małego pająka. Super. Biały talerz jest zbyt prosty. Dlatego wycisnę na niego trochę syropu truskawkowego. O tak, to co innego. Można wykładać pancake'a. Teraz posypiemy z wierzchu cukrem pudrem. Jakby to była prawdziwa pajęczyna. Pięknie. Z wierzchu kładziemy naszego pająka. I gotowe. Doskonale. Teraz moja kolej. Już wymyśliłam, co narysuję. Narysuję jednorożca. Bierzemy czarne ciasto i rysujemy kontur. Świetnie. Kontur jest gotowy. Można wypełnić wszystko kolorowym ciastem. Ciało jednorożca będzie białe, a nos powinien być różowy. Hej, wyciskaj się! Co się dzieje? Ciasto zastygło! O nie! Co za koszmar! Jestem cała brudna! Bez komentarza. A ciasto jest naprawdę dobre! Smakuje mi! Jestem gotowa zjeść je na surowo. Obrzydliwość. Dobra, trzeba dokończyć pancake'a. Wypełniamy wszystkie puste miejsca kolorowym ciastem. O tak! Trzeba jeszcze narysować tęczową grzywę i można przewracać. Super! Mój pancake jest gotowy. Przekładamy na talerz. Wednesday, podoba ci się? Nigdy nie zjadłabym czegoś takiego. Pokażmy naleśniki Jane. Wow, ale słodkie! Super! O mój Boże, pająk! Mam nadzieję, że nie jest prawdziwy. A, to znowu Wednesday próbuje mnie przestraszyć. Pająk pancake jest bardzo śmieszny. I bardzo smaczny.
Super! A tu mamy uroczego jednorożca. Nawet bym się z nim pobawiła, ale trzeba go spróbować. O tak, to niesamowite! Jak ty to zrobiłaś, Enid? To jakaś magia! Zwycięstwo zdecydowanie wędruje do Enid.
I love you.
O tak, jednorożce rządzą! To niesprawiedliwe.